No dobra, mamy tutaj tymbarka limonka ananas. Zobaczmy, jak to smakuje. Słodkie, ale dupy nie urywa. Bardzo słodkie. I strasznie czuć ananasa, choć początkowo czuje się aromat limonki. Mi się wydaje, że to jest trochę nieregularnie wymieszane, bo raz ananas przyjmuje większość smaku. Tak właściwie to limonkę czuć na początku łyku, ananasa dopiero wtedy, kiedy pomlaska się trochę, czyli chwilę po y, przełknięciu. Ciekawe, ciekawe, nie powiem, ale ten tymbark takie solidne sześć na dziesięć tymbarków zdobywa. Dziękuję.